Ja pierdzielę, że... Taki stary się dałem wpierdzielić w to małżeństwo. Kuźwa. Teraz chwilę starej w domu nie ma, od razu się inaczej oddycha, kurwa. Ja, ja, ja czuję ten tlen, kurwa, czuję ten tlen, ten C O dwa, o, C O trzy, o. A ze starą to tylko C cztery. Co, już wraca? Kuźwa, taki spokój był. Gienek! Gien...
Kurde. Marian szujo nie myta!
Gienek, ty ekskluzywny wsiarzu!
Kurde, chłopie, jak ty się zmieniłeś, ja pierdzielę. Przytyłeś.
No, a kiedy myśmy się ostatni raz widzieli?
No, wczoraj.
Gienek, murwa, kać!
Morwa mać!
A, a co się tak odpierdzielił na kolorowo?
Kurde.
Co ty, kwiatki idziesz sypać?
Nie, pogrzeb mam, teściowy.
Wszystko jasne.
Czekaj, czy mam mieć ten pogrzeb? Z rana coś teściowa lekko kaszlała.
No lepiej się nastawić, no.
Ja już się przygotowałem. Szampan w piwnicy już się chłodzi, wiesz? Ty, nawet z zusu dostałem zaliczkę czterysta złotych na pochówek.
Elegancko. No kurde, co ty gadasz?
trzysta złotych możemy przepić.
No pięknie, a co ze stówką?
A stówę mam na grabarza.
Gienek, przecież ty jesteś grabarzem.
No już się z sobą dogadałem. Nie będę mieszał.
Dobra, dobra, najważniejsze, że impreza się szykuje, no.
Ja jest, morwa mać, no.
Murwa, kać.
Ty, a czekaj, a co taka cisza u ciebie w chacie?
A starej nie ma, poszła, wyszła, była i spokój jest. Od razu ina inaczej się oddycha, nie?
Kuźwa, to, to ty szczęście w domu masz.
No szczęście, no.
Ty, a właściwie nigdy nie pytałem, a czym zajmuje się ta twoja małżonka?
A od razu tam zajmuje, przestań, zajmuje. Co, co ona robi? Wstaje rano, budzi się, nie? Budzi dzieci, później robi im śniadanie, później odwozi je do szkoły, później jedzie do pracy, później wraca z pracy, odbiera dzieci, robi zakupy, robi obiad, później daje obiad dzieciom, później robi z nimi lekcje, robi kolację, myje, kładzie je spać i później ma już czas dla siebie. Jak pozmywa.
Ty, to jak ma tyle czasu wolnego, to niech sobie drugą robotę znajdzie.
Dokładnie.
To ty sobie ręce po łokcie urabiasz, siedzisz w domu, a od rana doglądasz to, co do domu przyniosła, a ona sobie może wieczorami wypoczywa, telewizję ogląda.
No kur... Mało tego, powiem więcej, nie mam pewności, ale wydaje mi się, że w nocy śpi.
No tak, tak.
O ty sinu, i się później dziwić, że P K P w Polsce zwalnia.
Tak, tak, dziwić, dziwić się, że faceci nie wytrzymują tego. Ja już wiem, dlaczego wcześniej umierają chłopy. Oni po prostu nie mogą na to patrzeć.
I to jest kwintesencja małżeństwa, wiesz? I powiem ci, z żonami jest jak z kredytem chwilówka.
O.
Bierzesz niewiele, góra czterdzieści pięć kilo. Chwila, moment, dziewięćdziesiąt osiem.
I kiedy to narosło?
Lichwa.
Lichwa, to jest, to jest właśnie to, bo, bo wpierdzielają tak, że bez umiaru jedzie przecież. Już ta moja kuźwa tak wpierdziela, że już trzecią żarówkę w lodówce zmieniam. Już jej drzwi obrotowe do lodówki zamontowałem, kurwa. A, a z obiadu żadnych resztek nie zostawia, nic nie ma, kuźwa. Pies już trzeci raz do schroniska uciekł.
Powiem ci, powiem ci, Marian, uczciwie, jak spojrzałem na twoją żonę, nie? Uczciwie ci powiem, na raz wzrokiem jej nie objąłem.
Nie ma szans, to jest panorama Racławicka w domu.
Ja ją łapię panoramicznie, nawet mi nic nie mów.
Chłopie. No dokładnie. Nie, powiem ci więcej. Ostatnio poszła se zdjęcie do paszportu zrobić. To i kuźwa z drona robili. Nie wiem. To. A to, to do połowy było, jakby całe chciała, to nie wiem, to kuźwa satelitę trzaskają. No.
A to ja widziałem, powiem ci, że to kosmonauty pięćdziesiąt lat temu odkryli, że twoją starą widać z kosmosu i mur chiński.
Dokładnie. Ej, idź, przestań.
Krusikaj. A nawet mi nic nie mów.
Po, a w, po, wpierdzielę jak kunta kinte, powiem ci, no.
Mo Moja też kunta kwintę, a z pszenicy to zeżre na raz. Ty, wyobraź sobie, że ostatnio, nie?
Twoja ta.
Kiedyś tam do tyłu, ona wykupiła nam w czasie all inclusive, nie?
No.
Hotel do dzisiaj finansowo się nie podniósł.
To jest to właśnie. Jedziesz z babą i po tobie. I po hotelu.
Po hotelu, powiem ci, ostatniego dnia to nawet trawnika nie było.
No. No jak się ma w domu żonę wegankę, to i trawa.
A wegankę za krową biegała. Tak mówią, że susza, ona zadeptała.
A idź to...
A nawet mi nic nie mów.
A przestań, bo to mur, murwa kać, to jest właśnie to.
Morwa mać. O. O jest to.
A idź to, ale to, to, to ci...
A po, to jest właśnie ten, a nawet
Ty wiesz co, a ci powiem nic tam. Ty to masz, wiesz, a w ogóle ty jesteś ustawiony, bo ty to chociaż się z żoną jakoś dogadujesz. A gdzie ty w ogóle poznałeś tą swoją drugą połówkę?
w lodówce.
No, a moja to daj spokój, ja już pozamiatane mam wszystko, stary, powycinałem i wszystko, kuźwa, nic nie mam, żadnego życia towarzyskiego, słaby, nigdzie nie wychodzę, nic nie robimy, nic. Ostatni raz, o, raz ostatnio byliśmy na, na urodzinach u jej teściowej, nie? Kuźwa, wynudziłem jak gej na Dzień Kobiet.
Po prostu wszystko jest najgorsze. Koniec. Ja. Powiem ci, Gienek, więcej ci powiem, Gieniu. Nie.
A nawet mi nic nie mów.
Yy,
Co ty gadasz?
murwa, kać.
Morwa mać.
Nie uwierzysz, Gienek, nie uwierzysz, ale wyobraź sobie, że ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz dostałem kwiaty od mojej żony.
Marian, jeszcze przyjdzie taki czas, że ci kwiaty będzie przynosić codziennie.
Oj, Gieniu, żebym tylko dożył. Tego się obawiam. A powiedz mi, co cię sprowadza, bo ty taki odpierdzielony rzeczywiście, jakby skup złomu otwierali.
Pieniądze chciałem ci oddać.
Pieniądze chciałeś mi oddać. A ile?
pięćset złotych.
A skąd ty masz pięćset złotych?
A mieszkanie posprzątałem, okazało się, że jeszcze jedno dziecko mam.
Murwa, tak. Gieniu. Ludzie robią kariery. O, robią. Powiedz, że to ty ustawiony jesteś teraz rzeczywiście na drugie dziecko dają, na pierwsze mają też dawać.
Ty na pierwsze też mają dawać?
Tak.
To ja Piotrusia muszę ściągnąć do domu.
Dokładnie, na pierwsze, na drugie, na emerytów mają trzynastki dawać. Ja, ja sam się zastanawiam, czy jakiegoś emeryta nie adoptować.
Ty... To weź moją teściową.
Aż tak bardzo pieniędzy nie potrzebuję. Także thank you for your tu, tu, you, tu, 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 tu.
I vice versa, ale słuchaj, ona niewiele ci tam zajmie miejsca.
A prze...
Ty, to jest dobra kobieta, zajmie się twoim rodzinnym gniazdem.
A prze... A przez... No przez, co ty mi kuźwa, jajo z kukułką chcesz wcisnąć? Merci for your tu, ty już mi nie obiecuj. Ty się i tak naustawiałeś, kuźwa, już dla dzieci wszystko masz. Teraz wszyscy obiecują. Ty, te partie to samo, obiecują jedna co druga to obiecuje. A najwięcej na dzieci to obiecuje ten, co dzieci nie ma. No, taki. No.
Ma gest, wie ile dzieci kosztują, w końcu sam jeździ w foteliku.
No. Rzeczywiście jest z niego taki Denis Rozrabiaka.
Dzieciak rządzi.
To jest to, wiesz, no ale widzisz to. Co będziemy tamtego? A ty w ogóle na, na kogo będziesz głosował?
To zależy, kto mi najwięcej obieca.
No to teraz konkurencja jest duża. A ci są teraz, ci nowi też są, co, co tacy młodzi są nowi, taki co ich nie było, a teraz są, co znowu przyszli, jakiego nie było wcześniej, jak on był.
A to wiem, który?
O ten taki młody, nowy, taki, co on był tym ministrantem w Słupsku.
Ten, ten.
Ministrantem Słupska był?
Tak, tak, taki młody, taki ten. On był kiedyś też i później nie był, znowu jest teraz. Ten taki. On był w tym, yy, w L S D był? Nie, nie, nie był. On reprezentuje te środowiska L P G. L P G, B H P, te takie, wiesz.
C C C?
C C C, tak, no. Yy, czekaj, ja by ci... On był w tej partii wcześniej, oni w Sejmie byli wcześniej, oni się nazywali, czekaj, on był z tego, o, yy, z Rucha Palikota.
Fizjonom, mówi się w ruchu.
W ruchu to jest baba w kiosku ruchu. Fizjonom, widzę, że na geografię nie chodziłeś, bo odmiana przez przypadki się kłania, nie? Z kim, z czym, z ruchem. O kim, o czym, o ruchu. Kto co z nami każdy rząd robi? To to jest właśnie on. Powinieneś kojarzyć.
Zabolał. Ty, a jeszcze dużo obiecuje Grzesiek.
Jaki Grzesiek?
No ten, co on wcześniej rządził z nimi przez osiem lat.
A, z tymi, co byli, co chcą wrócić, co ich nie ma.
To jest ci sami.
Ci sami.
Ty, to Grze...
On obiecuje też, co obiecuje?
Tak, ty, słuchaj, Grzesiek obiecuje, że będzie dopłacał każdemu, kto zarabia mniej niż cztery i pół tysiąca.
Co? O kurde.
Ty, a coś ty się tak zamyślił?
Obawiam się, że mogę przekroczyć. Nie, trzy siedemset mi brakuje. Puść. Ale się wystraszyłem, kur... murwa, kać. Już myślałem, że normalnie już pita wypełniałem.
Morwa mać, ty mnie tak nie strasz, ja pierdzielę, już chciałem jeden procent swojego podatku na ciebie przekazać.
Daj spokój.
Ja pierdziłeś mnie, wystraszył.
Nie, powiem ci, geniusz, szczerze, to powiem ci, że mi to koło kilka lata, który, który, który zostanie. I ci złodzieje, ci złodzieje tam ci kradną. Ja i tak już wszystko mi żona po, po, pozabierała, poobcinała, także już nic nie mam. Ja już mam ograniczone wszystko. Ja mam na przykład wyjście, powrót y, o dwudziestej drugiej najpóźniej, przy czym wyjście dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziewięć.
To browara zdążysz huknąć.
No, jednego tak, no ja mam przecież to, taką mam szlaban w chacie, że ja bym szybciej z Korei Północnej uciekł. No ja już, już nic nie mam, zobacz, o, ciuszki mam stare, to jeszcze garnitur jest y, ze ślubu, zobacz, widziałeś, pamiętasz? O, tu patrz, o, jeszcze pamiątka ze ślubu, o. To było moje ostatnie dmuchanie.
Tak. Wszystko. Wszystko w temacie.
Marian, ja siebie słucham, to ty życia w ogóle nie masz.
A prze... A daj spokój.
Nie, Marian, chłopie, ciebie trzeba ratować.
A daj spokój. A daj.
Marian, dlatego tu z tego miejsca chciałbym ciebie najserdeczniej zaprosić na imprezę do Darka w sobotę o piętnastej. Tylko Darka trzeba poinformować.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jednocześnie jestem zmuszony odmówić, gdyż ponieważ moja małżonka ma w stosunku do mnie zupełnie inne plany, pomijając słowo stosunek.
Patrząc na twoją starą, też bym pominął to słowo.
Dziękuję bardzo za wsparcie płynące od twojej osoby, ale równocześnie jestem w dalszym ciągu w stanie utrzymywać moją odmowę według twojego propozycji.
To, co mówisz, jest słuszne, aczkolwiek nie pozbawione pewnych wewnętrznych sprzeczności. Twoje chaotyczne kombinacje nie są w stanie zdeterminować cywiltatywy absurdu kordialnego.
Twoja ta wydawałoby się chaotyczna epopeja w moim kierunku również nie ma jakichkolwiek podstaw, gdyż ponieważ uważam, że w dalszym ciągu pozbawione jest to wszystko jako...
Mor, to idziesz do tego Darka, czy nie?
A który to jest ten Darek?
No ten, co nie odróżnia zaparcia od biegunki.
A, Śliwki!
On catering robi.
No, Darek, no to może Darek. A kto będzie w ogóle?
Kurde, wszyscy będą, będzie tak. Stachu, Rychu, Józek.
O kuźwa, Drink Team, ty.
Ty, a, a ty nawet nie wiesz, ty wiesz, że chłopaki teraz weszli w nowy biznes?
Co ty gadasz?
Ty wyobraź sobie, że oni teraz weszli w ekologię.
Tak, przecież oni śmieci do lasu wywozili.
No i na tym się dorobili. Wyobraź sobie, że oni teraz stare samochody przerabiają na elektryki.
O, a jaki to ma zasięg?
To zależy, jak długi masz przedłużać. Półtora metra, dwa metry, ze światełkami choinkowymi trzy metry.
To już w kółko można pojeździć.
No ale nie wokół twojej starej.
To odpada. A kto jeszcze będzie?
Ty, no i Jureczek będzie.
Jureczek?
No Jureczek będzie.
Kurde, ja Jureczka już wieki nie widziałem. Co Jureczek robi?
Ty, no Jurek jest informatykiem.
Informatykiem?
No siedzi w galerii, informuje ludzi, gdzie są jakie sklepy.
O. Nie no, skład Liga Mistrzów, no to nie naprawdę, nie ma dalej, ale co ty, stara mnie nie puści. Kiedy to jest?
W sobotę o piętnastej.
W sobotę, kurczę, co ty, stara mnie nie puści, co ty, nie ma opcji, to by musiał się jakiś kataklizm wydarzyć, a tak zapomnij, wycofajmy. O, już, już mnie sprawdza, już, już, już dzwoni K G B, już, zobacz, aha. Aha, no, nie, czekaj, jakiś nieznany. Halo?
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 Marian Pachucki?
Tak, Marian Pachucki, słucham?
Porwaliśmy pańską żonę.
Jest światełko w tunelu.
Ty, Gieniu, nie uwierzysz. Porywacze porwali Lucynę.
O matko jedyna, nic im się nie stało?
Ale to Lucynę porwali, szybko, trzeba coś zrobić.
Kurde, spokojnie, ale to trzeba delikatnie, spokojnie.
Trzeba coś, to, to, no dawaj, dawaj, dawaj. Poczekaj, bo szybko, bo się zrezygnują, kuźwa.
De, delikatnie.
No. Żeby się nie wystraszyli, przecież ona może ich, wiesz.
To, to inaczej, to trzeba spokojnie i delikatnie.
Coś trzeba...
Yy, na dowód tego, że żyje, niech ci wyślą jej ucho albo rękę.
Ale osobno to nie rozpozna.
To niech ci wyślą pocztą polską.
Pocztą?
Ty zyskasz na czasie. Przyjdzie listonosz, ciebie nie ma, a wizo zostawi.
To jest dobry trop. Dobra, czekaj, żeby nie zrezygnowali. Halo!
Halo.
Halo, no, te, tego... Yy, <clears throat> temat jeszcze aktualny?
Tak, a o co chodzi?
Yy, bo yy, ja mam takie pytanie, bo może pan dać do telefonu yy, moją żonę, chciałem się upewnić, czy to ona?
Do pani.
Marian jełopie, ile można czekać, no?
Ale, słuchaj.
Zrób co ci każą. Ja to dłużej nie będę czekać.
Dobra, ale my...
To są jacyś nienormalni ludzie.
No, no, bo myśl...
Twoja żona porwana, to oczywiście nic nie robisz, wiadomo.
Ale... No, słuchaj, no, a...
Cały Marian. Czekaj, niech ja tylko wrócę do domu.
No, ja...
Wrócę tylko do domu, zobaczysz, to za...
Masz jeszcze jakieś wątpliwości?
Niech jeszcze wyślą wątrobę.
Dobra. Halo?
Halo.
No, yy...
I co, rozpoznaje pan żonę?
Ta, rozpoznałem żonę, no.
To jeżeli pan chce ją zobaczyć całą i zdrową, to widzimy się za pół godziny przy Biedronce na Morskiej w Koszalinie. I niech pan przygotuje trzysta złotych. Przyjmuje pan warunki?
O, mistrzu, dam pięćset, ale przetrzymajcie ją do niedzieli.